Czy trzy żywioły, woda, powietrze i ziemia będą dziś dla nas łaskawe? Janusz i Grażyna zapraszają na film. Witajcie, dzień dobry. Dzień dobry, Sawadika. Wyruszamy wielką grupą dzisiaj na wycieczkę do Parku Narodowego Sam Roi Yot. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze i będzie pełna przygód wycieczka. Dzisiaj są z nami Ania i Piotr. Wyruszamy wynajętym z kierowcą samochodem. Dojazd do pierwszego punktu trasy zajmie nam godzinę. Pobyt w Parku Narodowym Sam Roi Yot zaczniemy od wycieczki łodzią po kanale Khao Daeng. Tu kupujemy całodzienne bilety wstępu do parku. Kosztują 200 batów od osoby. Okej.
Ticket National Park, you can go one day.
Aha, one day.
Okay.
Żeby tutaj nie wracać, prawda? Wynajęcie łodzi to 500 batów dla całej naszej czwórki. Wyruszamy na naszą wyprawę łodzią po rzece. Będziemy płynąć ponad godzinę, pokonując trasę około 7 kilometrów. Po drodze podziwiamy lasy mangrowe, wspaniałe wapienne skały i klify. Z brzegu obserwują nas makaki. Park Narodowy Khao Sam Roi Yot, położony na południe od Hua Hin, obejmuje obszar 98 km2. To pierwszy morski park narodowy w Tajlandii. Nazwa Khao Sam Roi Yot oznacza górę z 300 szczytami i odnosi się do serii wapiennych szczytów wzdłuż Zatoki Tajlandzkiej, z których najwyższy osiąga wysokość 605 metrów nad poziom morza. Niektóre skały mają tu swoje nazwy. Ta tutaj to wspinający się krokodyl.
Ta skała to wieloryb. A ta przypomina głowę małpy. Po drodze spotykamy zbieraczy małży. Płyniemy w kierunku ujścia do morza, po drodze mijając kutry i małą rybacką osadę. Za chwilę wypłyniemy na pełne morze. Stąd możemy podziwiać piaszczyste plaże i pasma gór Sam Roi Yot. Kierujemy się już w stronę lądu. Żegnają nas makaki. Przyjechaliśmy do Khao Daeng. Tutaj jest pierwszy punkt naszego zwiedzania. Przepiękna świątynia, a stąd ruszymy później w drogę do punktu widokowego. Kompleks świątynny Khao Daeng składa się z trzech buddyjskich świątyń położonych między stromymi wapiennymi klifami. Świątynie to budowle w tajskim stylu architektonicznym z przepięknie i misternie zdobionymi fasadami.
Świątynie stoją na odludziu, choć te architektoniczne perełki zasługują na miejsce na gwarnym placu w centrum metropolii. Drugi punkt programu to wspinaczka na punkt widokowy Khao Daeng. Tu ostrzeżenie przed trudną wspinaczką i przed małpami. Ruszamy w drogę. Do szczytu 420 metrów. Wspinaczka jest całkiem solidna. Jest tu trochę skał i kamieni, na które trzeba uważać.
Teraz uśmiechy.
Jak to lekko nam idzie,
Tak, po prostu zero wysiłku.
jak kozice.
No i jak? Jak było?
Wspinaczka jest bardzo ciekawa. Ostro, ale sympatycznie. Mamy nadzieję, że widok na górze wszystkie nasze trudy nam co zrobi? <laughs> Wynagrodzi.
Widać, że Janusz tak, po przejściach.
Idziemy dalej, idziemy dalej. Do szczytu zostało nam jeszcze 300 metrów. Małp na razie nie widać. Zrobiliśmy sobie mały odpoczynek i za chwilę ruszamy dalej.
Nawet możesz pominąć resztę psów.
Zostało myszy.
Morze się cofnęło, muszę cofnęło.
Przed nami ostatni krótki odcinek na szczyt, ale wspinaczka jest ostra, chyba najbardziej stroma na całej naszej drodze. Już niedługo będziemy na szczycie. Tutaj piękne złoża kwarcu, a tam już końcówka, czyli jesteśmy prawie na szczycie. Jesteśmy na szczycie, na dachu świata. Naprawdę jest tu niesamowicie. Zresztą zobaczcie sami. Ten szczyt wznosi się na wysokość 157 metrów nad poziom morza. Dla tych widoków warto było podjąć trudy wspinaczki. Zejście z punktu widokowego nie należy do łatwych, trzeba bardzo uważać na ostre skały i kamienie.
Następnym etapem naszej wycieczki jest świątynna grota Wat Phra Pratun. Przy parkingu wita nas Budda przy źródełku.
Tak jak podejście do prawie każdej jaskini, groty stromo do góry.
Przed wejściem do groty biały posąg Buddy. Powstałe w wyniku zjawisk krasowych obszerne groty w wapiennych masywach skalnych są uznawane przez wyznawców buddyzmu jako miejsca święte. Szczególnie te groty, które posiadają otwory w sklepieniu. Tu jest też kamienny most. Padające przez nie promienie słoneczne oświetlają główny ołtarz. W bocznych niszach umieszczono posągi bóstw. Jesteśmy tutaj sami. Panująca cisza i odbijające się od złotych posągów słoneczne refleksy tworzą tu niepowtarzalną, wręcz mistyczną atmosferę. Oświetlone słońcem wapienne nacieki tworzą kamienne wodospady. Wat Phra Pratun, choć położona na uboczu, warta była odwiedzenia, aby przekonać się, jak harmonijnie współistnieją dzieła rąk ludzkich z tymi stworzonymi przez naturę. Ostatni punkt programu to Bueng Bua, drewniana promenada na słodkowodnych moczarach Tung Sam Roi Yot. Jest tu również centrum edukacyjne.
To największe tajskie słodkowodne moczary, obejmujące prawie 37% powierzchni parku. Niestety większość drewnianej promenady łączącej pawilony jest zniszczona. Trwa jej odbudowa. Udostępniony dla odwiedzających jest jedynie jej fragment. Większa część powierzchni tych podmokłych obszarów porośnięta jest lotosami. Niestety nie trafiliśmy na porę ich kwitnienia. Wrócimy tu jeszcze w czerwcu, aby wynajętą płaskodenną łodzią popłynąć wśród morza kwiatów. Na zakończenie naszej wycieczki podziwiamy panoramę majestatycznych skał Parku Narodowego Sam Roi Yot.